Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Strasznie się cieszę, że Państwa widzę. Znaczy wyobrażam sobie Państwa tylko, bo no niestety nie widzę. Szanowni Państwo, dzisiaj... O, kurde. Nie wiem, czy, mm, czy mam rację, ale mi się to skojarzyło z niepełną erekcją. No zobaczcie Państwo. Trochę nim trenowałem i niestety sprężynki się zepsuły, jutro przyjdą nowe. Także będę musiał go naprawić. Szanowni Państwo, wiem, wiem doskonale. Obiecywałem Państwu ostatnimi razy, że to już są jedne z ostatnich zakupów książek. Ale jak Państwo wiecie, ja jestem człowiekiem słownym, tylko że po prostu jestem chory. Jestem chory na to, że jak zobaczę fajną książkę, to po prostu nie jestem w stanie się powstrzymać. Czy Państwo to rozumiecie? Ja zasługuję na leczenie, na współczucie i buziaczki i całuski, a nie na słowa potępienia. Zobaczcie tutaj na pomarańczowo, elegancko bon ton. <laughs> Troszkę w złocie, bo tak podobno jest teraz bon ton i s'il vous plaît. Szanowni Państwo, chcę Państwu pokazać, jakie zakupy zrobiłem. Straszne to jest, jak on się otwiera. Okropnie. No wyobraźcie sobie Państwo, że ktoś mnie napada, tak, ja to wyjmuję, zamiast tutaj z błyskiem wyskoczyć ostrza, a tu ktoś dostaje atak uśmiechu, tak, że, że tak fajnie ten e, nożyk wyskakuje. Może to też jest metoda osłabienia przeciwnika przez roz, rozśmieszenie go. O, ale można i tak. Szanowni Państwo, to są książki. Uwaga, zaraz Państwu wytłumaczę, dlaczego jestem ostrożny, jak z dziewicą. No chociaż z dziewicą to nie byłem za bardzo ostrożny. To są książki. Coś cholera z paznokciami mam. Cipco i cyny mi brakuje, wyraźnie. Bardzo fajna książka, Jan Zumbach. Po prostu jak to zobaczyłem, to od razu postanowiłem, że tę książkę kupię, co też e, zrobiłem natychmiast. Książkę kupiłem. E, wspaniały pilot, no bierze świat, tak, no taki chuligan swojej epoki, tak. E, nawet jakieś zdjęcia są, nie wiem kiedy to przeczytam. Ale książka ma u mnie wysoki priorytet ważności, co oznacza, że będzie umieszczona w toalecie, co oznacza, że no, w przeciągu dwóch tygodni na nią zwrócę uwagę. Polecam. Ile kosztowała? dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No trzeba taką książkę mieć. I teraz apel do dziewczyn. Jeśli nie czytałaś tej książki, nie ma mowy, żebym poszedł z tobą do łóżka. No po prostu nie i koniec. No chyba że bardzo poprosisz. Kolejna książka, muszę zasłonić nazwisko. Młodość tego pana, jak to mówi panator, akwarelist, tfu, kurde, akwarysta. No ten, co się bawił akwariami i nie tylko. Akwarelista, akwarelami i akwariami.
dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czytałem tutaj, że był mizoginem. No, nieładnie, panie Haborodo. Nieładnie, kobiety trzeba szanować i kochać. A dlaczego zakrywam tym paragonem z kebaba nazwisko tego pana? Bo niestety żyjemy w takich czasach, że samo nazwisko może spowodować bardzo duże kłopoty dla właściciela kanału, którym jestem, dlatego odkładam. Schickelgruber, on tak naprawdę miał nazwisko. Alois tata pana Adolfa Haborodo zmienił nazwisko z Schickel, Schickelgruber, nigdy nie umiałem tego wymieniać. Mózg rządzi. Bardzo fajna książka o gadzim mózgu. Polecam panu Dominikowi B. Borodo, żeby sobie poczytał trochę o mózgu gadzim. Gdzie on jest? Aha, nagrywa, e, nagrywa, <laughs> kurczę, znowu nagrywa do góry nogami. Nie, ja nie mogę. Nie, no ja nie mogę. Telefon za cztery tysiące źle nagrywa, e, rower za cztery tysiące źle nagrywa. E, to znaczy, że ta czwórka to jest jakaś liczba przeklęta. E, Patolodzy to jest książka, jedyna książka chyba kobiety, którą kupiłem w ostatnich dwóch latach, bo po prostu kobiet nie czytam, bo kiepsko piszą moim zdaniem. E, tutaj Państwo widzą Brzydkie dzieci, czyli Mała Syrenka, Cyklop, Adi z Wrocławia, inne smutne historie, Sprzedawca Błądziliczek, także tu sobie można poczytać. E, bardzo fajne, obrzydliwe, no ale to muszę mieć dobry nastrój, żeby to czytać, bo tak w dobrym nastroju to się za bardzo nie da. Katarzyna, o, to jest kolejna książka kobiety, którą kupiłem. Ale ta pani na szczęście tylko spisywała to, co policjanci mówią i to jest bardzo fajnie o kobietach, jak udają, jak pomawiają dobrych chłopaków o gwałty na dzieciach, jak nie są za to karane. No i nawet jest tutaj napisane, że niektóre kobiety w policji są fajne. Czyli żeby pisać, że niektóre są fajne, to wniosek jest taki, że no ogół musi być chyba niezbyt fajny, skoro trzeba tak podkreślać, że są jakieś fajne dziewczyny. Oczywiście, że są fajne dziewczyny. Sam znam fantastyczne kobiety, które się e, w jakichś tam dziedzinach specjalizują i to, to super. Ja jestem przeszczęśliwy, że takie kobiety znam. Po prostu no kobiety są gorące, tak jak śpiewał Norbi. Dobrze, szanowni Państwo, to sobie tutaj położymy. O, żeby nam nie przeszkadzało. Wszystko dla Państwa robię. A czy Państwo to doceniają? Czy Państwo doceniają, że ja tak dbam, żeby tu tak wspaniale było i wygodnie? Nikt tego nie docenia. Nikt nie docenia, jak ja się dla Państwa staram. Ja to dla Państwa kupiłem, a Wy mówicie, że jestem nałogowcem. To jest dla Państwa i Państwo powinni za to zapłacić. No ale No, <laughs> kurde, co ja gadam głupoty. Szanowni Państwo, co kupiłem? Dukaj, Król Bólu. Szanowni Państwo, Dukaj. Ja składam wniosek i mówię to przed całym wszechświatem, tu i teraz. Niech cały świat słyszy moje słowa, że pana Dukaja trzeba złapać i nie dopuścić do śmierci, jego mózg trzeba podtrzymywać przy życiu, aż technologia będzie potrafiła go wskrzesić i nie możemy pozwolić takim pisarzom na śmierć fizjologiczną. Czyli piekarę, Dukaja trzeba ich wyłapać i po prostu zamrozić i czekać, aż technologia ich odmrozi, żeby nam wiecznie pisali wspaniałe książki. Nie możemy pozwolić, żeby śmierć zabrała nam takich wspaniałych pisarzy. E, dobrze, Dukaj, Król Bólu. Dukaj, Duka, du, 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 Dukaj, tak, Król Bólu jeden, ale i tak Państwo nie zobaczą, bo jest do góry nogami, i Król Bólu trzy. Wspaniałe książki. E, po cichu Państwu wyznam, że chyba już je czytałem, ale cicho, cicho. Najnowsza książka pana Piekary. Ostatnio się bardzo uaktywnił, no bo niestety pewna pani go na, no jakby go naraziła na prawie utratę pół miliona złotych, więc musiał dużo książek napisać. Ja też Państwu powiem, że jak przyszła do mnie bida, to kobietopedię napisałem i stosunkowodobry, także jak bida to jest dobry motywator, zresztą ostatnio jestem bez kasy prawie. Nowa książka, Przeklęte Krainy. Dzisiaj zaczynam czytać. Och, cholera, znowu. Dobra, pokażę Państwu. Komandosi Adolfa Schickengrubera. Niemieckie siły specjalne. Jak Państwo wiecie, no ja czytam wszystko w tym temacie. Zdjęcia. Straszne czasy, tak? Dlatego trzeba czytać, żeby już nigdy nie powtórzyła się to, to nieszczęście. Maharishi Mahesh Yogi, Nauka o byciu, a sztuka życia. Nie czytałem tej książki. Takie tam peplanie duchowe, ale ja po prostu to bardzo lubię. Dukaj, znowu Dukaj, Córka łupieżcy, tego nie czytałem. Ale chętnie przeczytam. Jeśli chcą Państwo rozpocząć przygodę z panem Dukajem, to polecam od Ekstensy. To jest książka. Wiecie, że mam słabą pamięć. Mam bardzo słabą pamięć. Ale Ekstensy nie jestem w stanie zapomnieć do teraz. Więc jeśli chcecie zacząć przygodę, to Ekstensa, a potem Ksawras Wyżryn i inne jakieś tam mity, czy jakoś tak ten tytuł wyglądał. A to nie wiem, czy dobre, nie mogę polecić. Może za bardzo odleciał, może za blisko. Samoobrona, kupiłem takie zeszyty, jak się skutecznie bronić przed fanami, którzy chcą mi dawać pieniądze. No <laughs> jakoś no, no niespecjalnie mam okazję do tych działań obronnych ostatnio. Efektywna walka bez broni.
No zobaczcie, jak bliźniego swego uderzył pięścią. E, powiem Państwu, nigdy bym tak kogoś nie uderzył, bo to takie uderzenie to jest po prostu bardzo drogie. E, widziałem pisma sądowe, gdzie widziałem, jakie są kosztorysy po pobiciach, wyliczane tego, takich uderzeń właśnie, takich na szczękę, zęby. Nie uderzajcie nikogo. Jak ktoś was napadnie, to góra, nos, tak mu na N F Z tam mu ustawią, no hala oczy. Nawet jak tu mu kość rozwalicie czy coś, to... A tutaj niestety za ząbki będziecie musieli płacić, także ja tak nie uderzam. Ja jestem normalnym człowiekiem, normalnym, porządnym Polakiem, bogobojnym katolikiem, więc biję z całej siły w nos, oczy, o tak ono. Tak staram się tak jakoś tak po Bożemu, żeby to było. A nie jakieś takie bezbożne, szatańskie jakieś te sztuki walki. Po co to komu? Po co to? Komu to potrzebne? Światło Yoga Sutr Patanjalego. O, o Patanjalim to już czytałem w różnych urywkach wiele rzeczy i bardzo chciałem. Jak zobaczyłem książkę, no to od razu się podjarałem, no i musiałem kupić. Także zresztą i tak chcę ćwiczyć trochę jogę, ze względów głównie zdrowotnych. M M A mieszane sztuki walki. Trochę sobie ostatnio sprzętu kupiłem. Dzisiaj byłem zapisać się do lekarza, chcę chodzić na rehabilitację barków i będę systematycznie trenował. Czekają mnie w najbliższych latach, na pewno będę no niestety musiał się <laughs> bić wielokrotnie, więc chcę się przygotować, tak? Szykuję się tak jak byłem młody, tylko już teraz jestem trochę stary dziadek, tak? No zobaczcie, jak to nieładnie tak. No nieładnie tak bliźniemu swemu, no to zobaczcie, jak to biją. Zamiast pójść, przybić mu pionę, pójść na jakąś herbatkę, na yerba mate, na no ostatecznie na jakieś piwko, pogadać, zakumplować się, pogadać o dziewczynach, o samochodach, no to dwóch mężczyzn się bije. No to tak nie po Bożemu nawet, tak? Także szanowni Państwo, to by było wszystko. O, zakładki to jest super, bo zawsze robiłem tak, że w książki wkładałem, w książki wkładałem na przykład kawałek papieru toaletowego i żeby mi po prostu przypominał, gdzie to było. Dlatego zbieram zakładki. I to by było na tyle, szanowni Państwo. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. No i co? I pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, dobranoc. Chłop w dom, Bóg w dom. Cześć.